Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Chwała należy Allahowi, Panu światów. To do Niego się zwracamy, u Niego szukamy pomocy, do Niego uciekamy. Pokój i błogosławieństwo niech spoczną na naszym proroku Muhammadzie Mustafie sallallahu alaihi wasallam, który był najdoskonalszym wzorem dla wszystkich wiernych, oraz na jego rodzinie i towarzyszach. Drodzy bracia i siostry, celem stworzenia człowieka jest służba Allahowi, a prawdziwa służba nie polega wyłącznie na modlitwie i poście. Obejmuje również serce, intencje i pełne ukierunkowanie się na Allaha. Nasz Pan mówi w Koranie: Powiedz, zaprawdę moja modlitwa, moje praktyki religijne, moje życie i moja śmierć należą do Boga, Pana światów. Ten werset uczy nas, że we wszystkich aspektach życia powinniśmy kierować się ku Allahowi z pełnym oddaniem. Drodzy muzułmanie, zgiełk życia i kuszące uroki świata mogą nas oddalić od pamięci o Allahu. Nasze serca stają się zmęczone, dusze niespokojne. W takich chwilach naszym obowiązkiem jest ponowne zwrócenie się do Allaha, ponieważ modlitwę, skruchę i pokutę, odnawiając naszą duchową więź z Nim. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział, że Allah rzekł: Allah Najwyższy powiedział: jestem taki, jakim mój sługa mnie uważa. Gdy mnie wspomina, jestem z nim. Jeśli wspomina mnie w sobie, ja również wspominam go w sobie. Jeśli wspomina mnie w towarzystwie, ja wspominam go w lepszym towarzystwie. Gdy zbliża się do mnie na szerokość dłoni, ja zbliżam się do niego na łokieć. Na łokieć. Gdy zbliża się do mnie na łokieć, ja zbliżam się do niego na długość wyciągniętych ramion. Gdy pochodzi do mnie pieszo, ja biegnę do niego. Ten święty hadis jasno ukazuje, jak wielkie jest miłosierdzie Allaha dla tych, którzy szczerze się ku Niemu zwracają. Bracia, siostry, człowiek, który ma serce dalekie od Allaha, choćby był najbogatszy, nigdy nie zazna prawdziwego spokoju. Prawdziwy spokój pochodzi bowiem z pamięci o Allahu. W Koranie czytamy: o tak, przez wspominanie Boga uspokajają się serca.
Oczyśćmy więc nasze serca z trosk i doczesnych rozproszeń. Szukajmy pokory w modlitwie, szczerości w naszych błaganiach. Czyśćmy duszę poprzez pokutę. Odnówmy nasze wnętrze poprzez Koran, bo zwrócenie się do Allaha oznacza również odnalezienie siebie samego. Zwracanie się do Allaha nie powinno ograniczać się tylko do chwil trudnych. Na stałe połączenie także w czasie dobrobytu, radości i obfitości. To pamiętanie o Nim, dziękowanie Mu i trwanie przy Nim w wierności. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział: wspominaj Allaha w czasach dobrobytu, aby On wspominał Tobie w czasach trudnych. Na zakończenie chutby przytoczmy modlitwę, której nauczył nas nasz prorok sallallahu alaihi wasallam. O Allahu, który kierujesz sercami, spraw, by nasze serca trwały przy Twojej religii. Amin. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.